Siemano, witam was na moim kanale. Dzisiaj będziemy karmić gekony mówkami, owocow-, mówkami owocowymi, które siedzą sobie tutaj. Zamówiłem sobie nową partię. Mhm. Dobra. A więc dzisiaj będzie karmienie gekonów i pokażę wam mojego nowego pajączka, który siedzi tu. Już wam powiem, że on jest nadrzewny. Okej, dobra, zabieram się do karmienia gekonów. A więc dobra, otrzymamy szybkę. Czyli się odkładamy. O. Tutaj mamy miskę z wodą. I wam pokażę, jak to się robi, bo nie każdy może wiedzieć. Ok, biorę sobie tu to. Biorę sobie taki pojemnik, co nie? Biorę sobie taki pojemnik. Tą gumkę uchylam. Ja to zrobię za kadrem, no bo tutaj w kadrze to nie zrobię, a gdybym zrobił przy kadrze, to bym mógł porozerwać ten papier, no to by było niezbyt, gdybym go rozerwał. Ok, gdy już uchylimy, nadchylamy i staramy się strzepnąć trochę muszek, tylko nie za dużo właśnie, to już tu dużo strzepnąłem do tej wody, żeby one sobie tu robiły. One nigdzie nie powinny uciekać. No tutaj mi tam uciekły dwie, trzy, cztery. Dobra, cztery muszki owocówki. Uciekły, a więc niezbyt. No ale teraz robimy tak, bo w pensetę nie złapię takiej muszki, no bo bym sobie musiał kupić taką małą, a taką pensetą nie złapię raczej. Czyli robię tak. I muszkę wpuszczam do terrarium gekonów. No, ewidentnie ta coś nie chce współpracować. Okej, jedna poszła. Jedna poszła. Y, teraz łapiemy drugą. Nadławiamy i dajemy tu drugą muszkę. No, to powiedzmy tu, koło kryjówki mojego gekona. No idź. Mówka coś nie chce współpracować. Okej, gdzieś tam spadła na dół. Yy, Okej, a jeżeli mogliście zauważyć, tam sobie posadziłem nową roślinkę. To jest ta sama, tylko tam mi trochę zmarniała, no to posadziłem tam nową. Mm, nie, nie, wys-, nie wysadzałem jej, no bo mam nadzieję, że jeszcze się przyjmie. Okej, niech ona tam idzie. Okej, skoczyła na korę. Nie wiem, czy wy możecie coś takiego zaobserwować, ale ja normalnie widzę w realistyku. Yy, właśnie ja bym to wam zaznaczyło, widzicie, to jest mówka owocówka. No.
Dobra. Yy, łapiemy kolejne. Teraz już mogę dać tu trochę więcej tych muszek. No idziesz. No, idź. Skocz tam. No co się szykujesz? Tam jak widzimy, to już yy, tam jedna się szykuje, tak? I zaraz pewnie gekon człapnie. No złaził, już ci niewiele zostało tym muszko. Okej, zeskoczyła. Yy, teraz łapiemy kolejne. Albo nie, te kolejne zostawiamy sobie na później. Bo teraz nie chcę takim wszystkim, wszystkie dawać tych muszek. Teraz musimy poczekać, aż gekony się kapną, że coś jest ich, w ich domku. To może jeszcze tam z tyłu złapę i tam puszczę, bo tam czasem też siedzi ten jeden gekon. Yy. Dobra. Tam. Aj. Zobaczcie za takie szumy tam w tle, no bo mi laptop chodzi, no i tak szumi. I dziewiątka daje o sobie znać. No tutaj jedna muszka się wspina, no i zaraz pewnie zostanie człapnięta przez gekona, bo one tam wszystkie do wentylacji idą. Nie wiem czemu. No nie wiem, czy te gekony jeszcze się na tym filmie kapną, bo film może mieć maksymalnie piętnaście minut. No i nie wiem, czy to się zdąży, ale oby tak. No, tak wam zrobię, żebyśmy sobie mogli obejrzeć to terrarium, to ja tak będę tutaj statywik wkładał. I będziemy sobie oglądać to terrarium. O, idzie gekon. O, widzieliście? Dobrze, że tam włożyłem. Widzicie? Zjadł go. Idealnie, że tam włożyłem statyw w tej chwili, bo on akurat wyskoczył i go złapał. Tą muszkę. Ja, jak widzimy, gekony są dość głodne. Wczoraj im dawałem te muszki owocówki, ale wczoraj im dałem tylko cztery. W sensie cztery po dwa. Jeden z gekon zjadł dwie, no i drugi zjadł dwie. Oni tak dałem, bo nie chciałem ich od razu ty dawać tyle. Mm, no, o, tam jak, nie wiem, wy tego nie zaobserwujecie, ale tam, gdzie jest to białe, to tam był ogon właśnie gekona. To widać nawet było. Nie wiem, czy wy to zaobserwujecie. Ale tam, no tam jest ogon.
No. No już pierwszy kęs na tym filmie został zaliczony przez gekona. To co, ładujemy kolejne? A dobra, ładujmy. Biorę, o, tym razem dwie naraz będą. Okej, poszły. Tam biegną armia mufek. Biegnie. Pewnie podejrzewam, że zaraz gdzieś tu drugi powinien się wysłonić ze swojego rewiru. No i tam widzę. Widzicie? To są dwie mówki. Powinny zaraz być człapnięte przez gekona. Tylko nie wiem, czy ten gekon się jeszcze kapnął. Widzieliśmy go tam, że gdzieś on tam jest. Yy. No i teraz go tam niezbyt zaobserwujemy, bo yy, od spryskiwacza, nie wiem czemu, ale zacieki takie zostają. Okej. I z muszkami, z akcjami gekonów to może na chwilę przystopujmy. W sensie to będzie tu tak robić, a ja tu będę sobie obserwował, co się dzieje. I w tym czasie pokażę wam moje nadrzewne złotko, które wczoraj sobie złapałem. Widzicie tego pająka? On jest piękny, taki żółty. Yy... O, fajny, ładny naprawdę jest. Mi się bardzo podoba. On jest nadrzewny. Yy, taki nadrzewniak. O, mogę tu zrobić zbliżonko. No, taką ma żółtą pręgę. Ogólnie jest nadrzewny i zrobiłem... Teraz to niezbyt tak dobrze widać na filmie, ale zrobiłem mu bardzo piękne zdjęcie. Może je wrzucę na YouTube. Nie wiem, czy się da w ogóle wrzucać zdjęcia, ale zobaczę. Bo ja nie serio wrzucił, bo ładnie wyszło. Tak fajnie z filtrem dałem, żeby lepiej było kolory widać. Ale ładnie wyszło. I w głowie też karmię muszkami owocówkami, no bo nic innego nie zje. Dobra, ja was tu postawię tu tak. Ja sobie przy okazji zgarnę. O, nie, dobra, nie zostałem raz jednak.
Jednak was nie zostawiam, bo tu gekon wystawił główkę. Idzie. Idzie. Idzie gekon. O, cap. Mówka zjedzona. On te gekony to robią polowania na te mówki. Tylko nie wiem, czy to jest chyba ten drugi właśnie. To jest cały czas ten sam. Nie wiem, ale ten drugi też się gdzieś tam powinien ujawnić za chwilę. To widzimy teraz, jak gekon mówki pochłania. Zrobiłem takie fajne zbliżenie i straszne grafiki mu nie rozmazało. Okej. Żeby on już sobie poszedł i już dał sobie spokój. Na pewno sobie nie dał spokoju, tylko idzie sobie od tyłu gdzieś tam. No. Mogę już przestać robić zbliżenia. Mm. No ale jak widzimy, no gekon sobie e, aktualnie przystopował, ale widzieliśmy parę killów gekona, e, gdy dorwał tą mówkowocówkę. No, no to już super film, <laughs> tak powiem. Jeszcze mógłbym zrobić karmienie tego pająka pod koniec filmu, no, czyli za niedługo. Ale dzisiaj postaram się tak nagrać film w takim maksymalnym czasie, czyli to czternaście minut i tam parę sekund. Yy. No bo dawno nie było takiego filmu. Takiego w maksymalnym czasie. O, jest, jest, jest. Poszedł. Poszła ta mówka. Ale widzieliście. Mm, grafikę nie chciał złapać. Teraz zrobię zbliżenie. O, to światło. Przestań dawać tego światła. Nie wiem, co się dzieje. Ale coś mi wariuje ten y, obiektyw. Się robi taki jasno, ciemno, jasno, ciemno. Coś mi wariuje. No tam gekon już sobie zeskoczył. Mam nadzieję, że już nie będzie wariować mi obiektyw. Nie wiem, czy to będzie tak widać, ale jasno tak bardzo nieprzyjemne dla wzroku. Widzicie? Taka jaśnizna straszna. Coś mój obiektyw ewidentnie nie chce. Ale nie wiem czemu jeszcze gekon się nie zajmuje tamtymi mówkami, no. O, okej. Tamtymi mówkami, nie wiem czemu się nie zajmuje. Tamtymi trzema. A ten gekon. A ten z gekongów tam się nie zajmuje. Yy, no nie wiem.
Okej. Tutaj nie no, strasznie mi się podoba ta roślina. To jest coś typu płaczące łzy, tylko że polskie. Oczywiście nie martwię się, oczyściłem z tych wszystkich bakterii i tych innych, żeby nie pozarażać gekonów. No te mówki to nie dadzą spokoju, będę tak łazić i krążyć. Dobra, ja was tu na chwilę zostawiam. Jak tak zawsze mówię, to zawsze jakiś gekon wyskakuje i coś się dzieje. Ale ja tu będę obserwował i połapię te mówki do kliszówek, no bo mnie denerwują. Ojejciu, te mówki owocówki to są normalnie czasem strasznie wkurzające. A pisali na Allegro, że w sumie są nie lotami, ale są skakunami. <laughs> No, skakoty, a nie, nie loty. No, fajnie, co nie? Łapałem do kliszówki, a to już mi wyskoczyła ta muszka. To jest genialne. Jak one są zjumpingowane. Wiecie, już za niedługo w sumie film się kończy, no bo nic nie mam więcej do nagrywania. Mówki mi wariują po całym blacie, a gekony jakoś nie są bardzo zainteresowane. Wczoraj to były strasznie spektakularne ataki, ale nie nagrałem, bo miałem telefon cały rozładowany, tak zdych, że się go naładować przez dwie godziny nie chciał się naładować. Mm. No nie nagrałem niestety dla was tego karmienia, bo wczoraj mi doszły mówki nowe, no i tak zrobiłem. W ogóle nie wiem, ale ja to może to nie w tym w terrarium raczej, ale może kiedy jakiś wodospad bym kupił terrarium z wodospadzi, no, takie bardziej paludarium. Yy, Okej. Tyle już film kończymy. Ja sobie zasuwam. W dzisiejszym filmie to już by było na tyle. Yy, oczywiście zostawiacie subskrypcję na moim kanale, łapki w górę, łapek w dół ma być zero. No i dobra, trzymajcie się, na razie.